I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.
Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście! Zapraszam was na kolejny odcinek! Dzisiaj zrobimy sobie challenge Dziewczyny kontra chłopaki. Koło fortuny zdecyduje, kto dla kogo robi niespodziankę. Na kole mamy spa i pokój gracza, czyli taki pokój gamingowy. Jeśli koło fortuny wybierze spa, to chłopaki, czyli tata i Marcel, robią nam domowe spa.
Bardzo chętnie!
O, ja bym chciała!
A jeżeli wypadnie na pokój gracza, to wtedy mamusia i Lenka robią dla nas, a Marcelka mega wypaśny pokój gracza.
Cejo, cejo, cejo!
O, no zobaczymy, zobaczymy zaraz.
Zobaczymy. Okej, to losujemy. Ciekawe, co to będzie. Ja chcę, żeby to było spa.
Dokładnie, relaks
Nie.
Pokój gracza.
spa. Nie, relaks fajny,
Pokój
Relaks
spa.
gracza, pokój gracza, pokój gracza, pokój gracza.
spa.
Nie!
Spa! Spa! No proszę, spa.
O nie, Marcel! Musimy zrobić spa, człowieku, rozumiesz to?
Lenka!
My się na tym nie znamy.
Piąteczki, ha, ha, ha.
O nie, o nie.
Relaksujemy się dziś.
Dobra, coś wymyślimy. Marcelek, coś musimy wymyśleć. Okej.
Relaks, relaks, relaks. Ha!
Ha!
No. A teraz będzie zadanie trudne.
Chłopaki!
Dobra.
No to róbcie!
Dobra, dobra.
Ruszcie swoją wyobraźnią.
Ruszcie się!
Okej, wyjdźcie na chwilę, my to sobie przygotujemy.
Ten pokój ma się zamienić w spa.
Będzie spa.
No właśnie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Idźcie, okej?
Jesteśmy ciekawe bardzo.
No właśnie.
Dobra. Marcelek, chodź ze mną musisz iść, pomóż mi, chodź Marcelek.
No.
Okej, dziewczyno, idźcie. Okej, Marcel, musimy coś wymyśleć. Mam parę pomysłów, wiesz? Zaraz zrobimy taki spa tam, okej?
Dajcie łapkę do góry, żeby było fajne spa.
Piona? Okej. Zapraszamy do spa! Fajna muza, nie?
Czemu taka muzyka? To miał być relaks, a nie jakieś łubu-dubu.
Dlaczego tak głośno? No właśnie, a gdzie mamy usiąść?
Tu proszę, proszę.
Na tym?
Ale przecież garba sobie zrobimy.
Tak, pufki ładne.
Ej, przecież spa tu się leży, a
Proszę siąść.
No właśnie.
nie siedzi na pupkach.
Proszę, to jest nasze spa ładne w ogóle. Mój pomocniku, proszę podaj mi ten talerzyk z serkiem.
Serek przekąska będzie najpierw, Lenka?
O, czekam.
Nie!
Nie.
To są maseczki.
To są maseczki.
Co?
Ej, a może tak makijaż najpierw zmyjemy, co?
Nie!
Nie! Głowa do tyłu, szybko.
Co wy?
Marcelek, daj mi tu jeszcze.
Ej! O, pierwsze słyszę, żeby ser był jakąś maseczką.
Marcelek, daj mi. Podklej...
Au!
Daj, Marcelek jeszcze.
Co to ma być?
O nie.
O!
Dobra. O, ślicznie. No, to muszę, to pani trochę musi przytrzymać.
No przecież zaraz mi kark zesztywnieje.
O, mój pomocniku, dziękuję ci uprzejmie. Głowa do tyłu.
O nie, ale...
On się lekko roztopi niedługo i tak fajnie nawilży skórę.
Co?
No.
Nie!
Na pewno, na pewno. Czuję się jak pizza.
Zobacz, jak się człowiek pizza.
Jakie fajne porównanie, czyli rozumiem, że na plus.
Nie.
No. <laughs> A jak to jest zimno.
Proszę, przepołów na pół, Marcelku, na pół do przepołu.
A nie.
Mamy to?
O, dobrze.
Nie wiem.
Tak, teraz.
O nie, no faktycznie czuję się jak pizza.
Ej.
Okej. I tu jeszcze kawałeczek weźmiemy.
Lubię żółty ser, ale nie bez przesady, no.
Pełen. Cudowny, prawda?
O nie.
Muza fajna. I teraz podaj mi.
Nie. Ostra muzyka!
Weź to.
Nie relaksuje mnie to w ogóle.
To jest.
Jak to nie relaksuje?
Nie.
A teraz?
I rada się.
Boli mnie szyja!
Teraz będzie cytrynka na oczy.
Co? Chyba oszalałeś! Nie zgadzam się na to.
Jak to nie?
Nie!
Podobno jest.
Sam sobie nałóż na oczy tą cytrynę, ty.
No właśnie!
To nie fajne jest?
Nie fajne.
Chyba mi oczy miałoby wyszczypać za chwilę.
No właśnie.
Ojej!
Idź z tym wszystkim!
No weź, bo ja nie mogę tak.
To chyba najgorsze spa, jakie widziałam.
Najgorszy spa. Dam jedną gwiazdkę i napiszę złą opinię w internecie.
Ja też, tu nie było żadnego relaksu, w ogóle.
Przegrywacie ten challenge, będziecie mieć karę.
Dokładnie, przegięcie.
No właśnie.
Please, nie! Nie możemy tego przegrać. My się poprawimy. Dajcie nam jeszcze jakąś szansę jedną, okej? Okej, zgoda?
No dobra, dajemy?
Dajemy.
Okej.
Okej, będziemy czekać, ale musi być subcio.
Ale dokładnie, ma być tak, jak w spa.
No właśnie.
Przynajmniej podobnie.
Okej, dzięki. To my teraz z Marcelkiem doszkolimy się trochę a wy tu sobie poczekajcie. Zaraz tylko przyjdziemy, okej?
O nie, nie dość, że beznadziejne spa, to jeszcze mamy czekać godzinę.
Bardzo dziękujemy za danie drugiej szansy, a w ramach przeprosin przekażę paniom za chwilę specjalne prezenty. Tak, w oczekiwaniu na naszą poprawę. Już idziemy z Marcelkiem. Poczekajcie chwilę.
Na pewno. Co tym razem będzie? Salami? Może jeszcze papryka.
A nie. Ciekawe, co w ogóle nam przyniosą.
No właśnie.
Już jesteśmy z prezentami!
Wow, Barbie!
Barbie! Super!
Nie, Lenka, piąteczka. No to będziemy mogli sobie fajnie czekać.
Ekstra! No właśnie.
Oto pierwszy zestaw Barbie Relax Spa. Proszę bardzo. Oto kolejny zestaw Barbie Relax Fitness. I tutaj jest Barbie medytacja Relax.
Wow.
A ja wam wszystko powiem.
Dobra.
Dajcie. A zobaczcie tu, jak fajnie, jak się naciśnie ten oto Księżyczek czy Barbie na silnik, to zobaczcie.
Wow!
Ma 5 różnych medytacji. Super, nie?
Wow!
A teraz zobaczcie, tu. Pokazują, że to są różne chmurki. Zły i fajny i smutny i jeszcze takim z serduszkiem. I tu ma taki dziurek piesek i można tam włożyć do niego chmurkę.
Aha, i wtedy pokazuje, jaki ma nastrój.
No a zobaczcie tu.
No, wow.
Wow, ale ekstra, okej. To my sobie tutaj chętnie poczekamy.
Cio. No właśnie, poczekamy.
Okej, dziewczyny, to wy się tutaj relaksujcie z Barbie, a my za niedługo przyjdziemy i się poprawimy, okej?
Wow. Dobra, okej.
Okej.
Marcelku, idziemy, idziemy. Okej.
Super, ja.
Ekstra. Wow, ale super seria relaksacyjna lalek Barbie. Ekstra! Tu są na przykład też pokazane sposoby, jak można się relaksować. Ktoś może się relaksować medytując. Ktoś spa, a ktoś poprzez ćwiczenia. Ale super!
Świetne.
Zestawy są mega!
Ekstra, naprawdę. Bo Lenka, relaks jest bardzo ważny. Bardzo ważne jest, żeby w ciągu dnia znaleźć sobie chociaż 15 minut na taki relaks, bo zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci jest ważne.
Tak.
Dzieci wtedy się uspokajają, mijają takie agresje, lęki, wyobraźnia się rozszerza, koncentracja się poprawia. Naprawdę, naprawdę to jest bardzo ważne, żeby znaleźć chociaż 15 minut na taki relaksik. I teraz z Barbie możemy się relaksować i to jest fajniejsze poprzez zabawę właśnie z Barbie.
Tak. No właśnie. Ale subcio.
Wtedy robić sobie taki relaks, na przykład spa, posłuchać sobie, zobaczcie, posłuchaj, posłuchaj Lenka. Jaka to taką muzykę tata powinien nam włączyć.
No właśnie.
Wdech, wydech. Ale to uspokaja, prawda? I wtedy sobie tak spokojnie nabierasz oddech.
No.
Świetne!
Słuchajcie, mamy tutaj 5 różnych relaksacyjnych melodii i słodkiego pieska. Wszystko, co jest potrzebne do relaksu.
Dokładnie, ale naprawdę to wycisza.
Tak.
Jakie to jest ważne.
No właśnie.
Nawet człowiek tego nie bierze pod uwagę.
A tutaj mamy spa i tutaj jest Barbie, która ma maseczkę. Oczywiście na oczach ma ogórki.
No i taki ręcznik i superowego pieseczka.
Znowu pieseczek.
O, jeszcze kaczuszka. I takie świetne kule do kąpieli. A tutaj mamy relaks poprzez ćwiczenia. Tutaj można relaksować się i też dbać o swoje ciało. Zobaczcie, tutaj też jest taki słodki, słodki, słodki piesek, który też ćwiczy. Jest hula hop, torba na akcesoria, a te akcesoria to taki super batonik, hantle, tak, woda i o, to jest oczywiście hantla dla pieska, a to jest dla Barbie.
Tak, hantla to jest. No i tutaj jeszcze jedna, tak?
No i to jeszcze jedna, ale ją ma piesek. I tutaj też Barbie ćwiczy. Subcio.
Ekstra. Tak o, ona się tak będzie relaksować.
<laughs> Ale moje fajnie, bo mi zawsze brakowało właśnie ręczników.
Ręczniczek super świetny.
I ja wiesz co dzisiaj, wiesz jak się...
I czyta gazetę potem w przerwie.
No, ale bardzo ładne właśnie.
Ale świetnie. A wiesz, Lenka, jak ja uwielbiałam bawić się Barbie po prostu i bardzo, naprawdę bardzo długo bawiłam się Barbie. Tylko wiesz co, Lenka, ja nie miałam takich zestawów świetnych jak ty masz.
Co?
A teraz przy okazji ja mogę się z tobą pobawić. Miałam słabość do tych Barbie jeszcze, no ale one są świetne, naprawdę.
Subcio?
Ale fajnie relaks.
Uuu, jaki dźwięk piękny.
No to właśnie taki dźwięk powinnyśmy usłyszeć, jak tu przyszłyśmy.
Już dobrze, już wszystko zrozumieliśmy, prawda, Marcelku?
My się tu już relaksujemy fajnie.
Dziewczyny, teraz proszę udajcie się na chwilę do innego pomieszczenia. Tam na was czekają
O, dlaczego?
Dlaczego?
szlafroki i frotki do włosów.
Wow, to super.
A my tu z Marcelkiem odmienimy ten pokój.
Tata, podszkoliłeś się przez internet, czy co?
No właśnie.
I'm hoping what I said could make you change your mind. Though it doesn't really matter when my hands are tied. I'm trying to walk across the bridges that I've burned. My only way to you is gone, the tide has turned. So give me a light, show me what I need. I know I'm blind.
Dziewczyny, zapraszam do spa.
Wow! Ale czad!
Zobaczcie, leżaki.
Jaka muzyka, co ja słyszę.
Tak.
Jocie!
Nareszcie relaks. I mamy
Piękne oświetlenie.
No właśnie.
szlafroki jak w prawdziwym spa.
Dokładnie tak.
Jesteśmy w
To jest Barbie
Tak jak Barbie ma też ręczniki i wszystko, tak też wy też macie.
szoku. Marcelku i mężu, kochani, wspaniale.
Mhm. Proszę.
Dziękujemy!
Lenka, który leżak wybierasz?
No nie wiem, który ty.
Będzie. I jeszcze maseczki.
Tak, mamy u nas maseczki. Dla mamusi, dla dorosłych, dla Lenki, dla dzieci.
Naprawdę?
A jak będzie maseczki, to musisz sobie ściągnąć okularki.
Bezpieczne, wszystko sprawdzone.
No wiem, no.
Dobrze.
Tak, proszę.
A no to gdzie idzie?
No to siadam.
Wybierajcie sobie. Tak, zobaczcie. Świece o zapachu truskawki.
O no.
O!
Tak, chwila medytacji, a ja przyszykuję maseczki, tak?
Dziękuję.
Najpierw oczywiście musimy oczyścić twarze mamusi, Lenki też, i później położymy maseczki.
Ale czad, będziemy miały maseczki.
No właśnie, a jeśli nikt nie ma maseczki w ogóle?
Spokojnie, Lenka, dla ciebie, dla dzieci. Bezpieczna, pachnąca.
Dokładnie, super. O ja.
Lenka oczywiście nie ma makijażu, ale przemyjemy twarz delikatnym tonikiem, żeby oczyścić przed maseczką.
Wow.
To mi się podoba.
O, jeśli wy też uwielbiacie się relaksować, dajcie łapkę w górę.
Koniecznie dajcie łapkę w górę. To bardzo ważne, żeby się relaksować.
Właśnie.
Wiem, cytryna na oczy to był zły pomysł.
No.
Kładzie się ogóreczki.
O, to mi się podoba.
Przecież, nie? O.
O, jak pięknie pachną.
O, ale wam nie wygląda jak typowo z takich programów o spa.
Oczywiście.
Lenka też.
Naprawdę zrobiliście piękny spa. Dajcie łapkę w górę dla taty i dla Marcelka.
No właśnie.
Pięknie się postarali.
Ekstra się postarali. Słuchajcie, my dalej będziemy się relaksować z Barbie, a to już jest koniec filmiku. Jeśli wam się podobało, dajcie superowe łapki w górę i subskrybujcie. Papatki! Pozdrawiamy! Pa!
I pamiętajcie o tym relaksie.
Pamiętajcie.
Tak, relaksik to naprawdę ważna rzecz. Subcio. <laughs>